Witam Państwa serdecznie, Konfederacja dzisiaj. Dzisiaj jesteśmy w górach, w Karkonoszach, w pięknym regionie, tak naprawdę bardzo poważnie zapomnianym, bardzo niszczonym przez układ zamknięty, można powiedzieć, układ Karkonoskiego Parku Narodowego, który wyniszcza, proszę Państwa, rozwój szkół narciarskich, wyniszcza rozwój turystyki, wyniszcza wszystko, co jest możliwe. Proszę Państwa, przykładem takiego wyniszczenia jest Śnieżka, Łomniczka, proszę Państwa, którą pan dyrektor Karkonoskiego Parku Narodowego, który obchodzi 60-lecie, wyłączył z możliwości funkcjonowania ze względu na kwestię braku kolektorów ściekowych. Ten sam dyrektor, proszę Państwa, buduje sobie siedzibę w Sobieszowie, właśnie swój pomnik, zamiast inwestować, proszę Państwa, w kolektory ściekowe w górach. Mamy taki przykład, proszę Państwa, walki już 5 lat ludzi związanych ze sportem, którzy dążą do tego, żebyśmy mieli Igrzyska Olimpijskie w Karpaczu. Dążą do tego, żeby podnieść 300 metrów trasę, w tę trasę narciarską, jednocześnie wyciąć parę drzew, żeby zrobić rozwój. Dzisiaj Karpacz, dzisiaj Szklarska Poręba. Proszę Państwa, dzisiaj wszystkie schroniska są zagrożone wyniszczeniem, zamknięciem i brakiem rozwoju turystyki. Dzisiaj staliśmy się Karpacz Szklarska noclegownią, proszę Państwa, dla Czechów, którzy zbijają w zimie kokosy, biorą pieniądze, zarabiają poważne pieniądze i oni nam tutaj wmawiają, proszę Państwa, że jest ochrona środowiska, gdzie cały Karpacz jako noclegownia, proszę Państwa, całe Karkonosze trzeba przejechać wzdłuż, żeby, proszę Państwa, przejechać na czeską stronę. Ile samochodów dziennie jeździ? W tej sprawie udaliśmy się do pani minister Golińskiej, wiceministra środowiska, która tak naprawdę zlekceważyła. Ta inwestycja, ten rozwój w ogóle jest wpisany w infrastrukturę, proszę Państwa, rozwojową Urzędu Marszałkowskiego. Są pozyskane środki finansowe, nie ma możliwości, ponieważ pan Raj jako 12-letni urzędnik Karkonoskiego i dyrektor Karkonoskiego Parku Narodowego, proszę Państwa, blokuje całe inwestycje. Piszą gazety. Góra wstydu, proszę Państwa, zamknięte schronisko. Księżniczka Karkonoszy, Królewna, można powiedzieć, jest zamknięta. Łomniczka jest zamknięta. Tutaj, proszę Państwa, mamy pismo, gdzie zarząd klubu sportowego Śnieżka Karpacz z tradycją 65-letnią, 28 olimpijczyków, zwraca się do pani prezes Dolnośląskiego Okręgowego Związku Narciarskiego Zofia Czernow, obecna posłanka Platformy Obywatelskiej.
Z prośbą o interwencję, o pomoc w załatwieniu sprawy. 2 miesiące. Pani dyrektor tego właśnie, proszę, pani prezes Dolnośląskiego Związku Narciarskiego. Ja nie wiem w ogóle, jak ona się stała prezesem takiego związku. Przez 2 miesiące nie odpowiada. Dzisiaj kandyduje znowu na posła. Proszę Państwa, widzimy z tyłu, widzicie Państwo całą infrastrukturę Karpacza, Jelenia Góra, Kowary. Tam mamy Kowary, tu mamy, proszę Państwa, Karpacz. Tam jest Szklarska Poręba. Brak rozwoju. Brak rozwoju, zabijanie. Ze szkoły sportowej w Karpaczu zrobiono, proszę Państwa, szkołę w 50%, która kształci kelnerów i kucharzy. Przecież takiego absurdu, jak żyję, nie widziałem. Proszę Państwa, jako kandydaci na posłów z naszego regionu gwarantujemy Wam, że jeżeli będziemy w polskim parlamencie, będziemy kładli nacisk na rozwinięcie właśnie 300 metrów w górę, poszerzenia trasy, unowocześnienia tych tras, inwestycji, budowy kolektorów, wymiany pana Raja na ludzi, którzy chcą rozwoju Karpacza, dla inwestorów, którzy poinwestowali pieniądze w bazę noclegową, w bazę sportową, w żywność, gdzie gastronomia, woda. I trzeba wrócić jeszcze do jednego tematu istotnego dla Karpacza. Proszę Państwa, rok 2015 pokazał, że Karpacz był bez wody. Góry, po których spływa woda. Nie ma ani jednego zbiornika retencyjnego, który w okresie zimy byłby idealny do naśnieżania. W okresie, proszę Państwa, lata byłby idealnym zbiornikiem przeciwpożarowym, a jednocześnie w sytuacji, kiedy mamy suszę, tak istotną, która występuje dzisiaj na terenie Rzeczypospolitej Polskiej, jako zasób wody dla miasta Karpacza. To są podstawowe rzeczy, które Wam gwarantuje Konfederacja. Idźcie, zagłosujcie na Konfederację, zobaczcie, żaden poseł o tym nie mówi. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Zarośnięte, zakrzaczone, brak rozwoju, pozostawione. Jeżeli tak to zostanie, w takiej formule, proszę Państwa, przegramy. Przegramy rozwój turystyki, rozwój sportu. Szkoła, praktycznie szkoła ta i ten klub sportowy Śnieżka nie będzie miał racji istnienia, a olimpijczyków już nie będziemy mieli w tak ważnych dziedzinach sportowych, jak właśnie narciarstwo, snowboard i to wszystko, co nas otacza. Robimy dla młodych. Młodzi 13 października. Głosujcie na Konfederację. Dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam serdecznie.
Do widzenia.